Cześć, słuchajcie, dzisiaj prosto po świętach. Na szybko chciałem Wam pokazać Mazdę CX-5. Słuchajcie, auto z 12 roku, jeden właściciel od nowości, polski salon, 207 tysięcy przebiegu. Jest to dwulitrowa benzyna z automatem, z napędem na 4 koła. Słuchajcie, mam nadzieję, że tu fajnie będzie widać, przynajmniej do słońca, bo jest to kolor biała perła. I specjalnie podjechałem do słońca, żebyście to zobaczyli, jak on nam się tutaj mieni. Mam nadzieję, że to będzie widać. Słuchajcie, więc tak, 12 rok, dwulitrówka z 4x4 z automatem, tak jak Wam mówiłem. Filtry i oleje ostatni raz zmieniane przy 200 tysiącach, automat teraz 207. Co dalej? Filtry, olej w skrzyni biegów, przepraszam, olej w skrzyni biegów oraz olej w tylnym napędzie był zmieniany przy około 150 tysiącach. Na ten moment, słuchajcie, tak, opony wielosezonowe, nówki sztuki, tarcze, klocki przód i tył, nówki sztuki, więc tutaj na pewno złotówki nie dołożycie przez długi czas. Mamy hak, więc sobie jakiś bagażnik na rowery możemy, słuchajcie, wrzucić. Czujniki parkowania przód i tył, jeszcze z ciekawostek system RVM, czyli ostrzeganie o pojeździe w martwym polu. Wtedy nam się zaświecają takie kontrolki w lusterkach. Słuchajcie, tak to wygląda. Zaraz przechodzimy do wnętrza, to pokażę Wam, co tam się dzieje. Mam nadzieję, że w tym słońcu sobie to nakręcę. Dobra, to może jedziemy od strony bagażnika. Stanę z tej strony. Ok, słuchajcie, bagażnik dość duży, naprawdę dość duży, bo CX-5 nie jest małym samochodem. Pod spodem zestaw naprawczy, jakiś podnośnik tam jeszcze widzę, że jest. Także można sobie ewentualnie jakieś koło wrzucić i pozbyć się tego bagażnika. Dostraja nam ostrość dostraja. Tu mamy jeszcze roletkę, słuchajcie, sobie możemy zwinąć, schować. Co dalej? Tylna kanapa, słuchajcie, wygląda tak. Przejdę jeszcze z drugiej strony, żeby ją Wam pokazać, bo nie wiem, czy w tym słońcu mi to wszystko dzisiaj wyjdzie tak, jakbym chciał. Tak to tu, słuchajcie, wygląda. No miejsca jest tu naprawdę dużo. Spokojnie, to jest auto rodzinne, także śmiało można jeździć na różne wyjazdy albo wycieczki. Jedziemy dalej. A może teraz Wam pokażę jeszcze w słońcu przy okazji. Słuchajcie, zobaczcie, jak ten lakier wygląda. Przy klamce tam się trochę pozałamuje w różnych miejscach, to będzie go pewnie dobrze widać. No naprawdę w słońcu robi to wrażenie. Dobra, jedziemy dalej. Słuchajcie, na drzwiach mamy, o, teraz będzie lepiej widać. Na drzwiach sterujemy sobie klasycznie lusterkami oraz szybami. Tak wygląda nam tutaj fotel, słuchajcie, kierowcy. Fotel kierowcy ma jeszcze tutaj podparcie regulowane.
I przechodzimy do kierownicy. Co my tu mamy? Ostrość dostraja, dostraja. Słuchajcie, więc tak. Ustawienie wysokości świecenia świateł, kontrola trakcji, ciśnienie w oponach, system iStop oraz wyłączenie tego RVM-u, czyli ostrzegania o martwym polu. Tutaj mamy, słuchajcie, miejsce na kartę do nawigacji. Mamy tu bardzo ładną kierownicę. Cały czas muszę klikać dzisiaj, żeby mi ostrość dostrajało. No mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. Mamy bardzo ładną kierownicę, już Wam pokazuję, co tu na niej jest. Wsiądziemy do środka. Słuchajcie, więc tak. Po lewej sterujemy sobie komputerem pokładowym, telefonem oraz radiem. Po prawej mamy, słuchajcie, tempomat. Gdzieś się tu zasłonię, żeby go było widać. OK. Bardzo fajne zegary. Odpalamy oczywiście przyciskiem, który jest tu. Też nam złapało. No to może odpalmy, jak już o tym mowa. OK. Ładuje nam się system informatyczny, multimedialny. Słuchajcie, mamy nawigację, radio jest dotykowe, jeszcze możliwość wrzucenia sobie płyty. Już w nowych autach tego nie ma. Panel klimatyzacji. Słuchajcie, może zrobimy inaczej. Obrócę go trochę, żeby mi tu się zrobiło trochę ciemniej. Wtedy to będzie coś tu chyba widać, bo na razie to mam problem. Dobra, może teraz. Parking ręczny. Już dostajemy ostrość. Słuchajcie, klimatyzacja dwustrefowa, automatyczna oczywiście. Tutaj dodatkowo mamy podgrzewanie foteli, lewy, prawy, wyłączenie parktroników. Przy haku może nam się to przydać. Skrzynia automat klasyczna. A tutaj mamy dodatkowo pokrętło do sterowania nawigacją tym ekranem. Tutaj, słuchajcie, w podłokietniku mamy jeszcze, to się wyjmuje, mamy tu jeszcze gniazdo USB, AUX oraz możliwość podpięcia sobie jeszcze dodatkowej ładowarki. Tu mamy takie przecięcie, żebyśmy mogli sobie kabel do telefonu wypuścić. Słuchajcie, naprawdę fajny wóz. Aha, jeszcze nie wiem, czy wspominałem, że lusterko jest fotochromatyczne. Bardzo ładna tapicerka. Już tu robimy ostrość na nią. Tak to, słuchajcie, wygląda. Oryginalne dywaniki Mazdy welurowe, też bardzo ładne. No naprawdę nie ma się tu do czego przyczepić. Aha, ale nie powiedziałem Wam chyba o jednym. Gasimy, już Wam tutaj wszystko idę wyjaśnić, co tutaj było robione, ponieważ ten samochód nie jest jak przeważnie u nas cały w oryginale. Tu kilka elementów było lakierowanych. Więc tak, mamy lakierowaną tylną klapę i tylny zderzak. To akurat z winy właścicielki, bo sama sobie gdzieś tam cofnęła tym samochodem i uszkodziła, robiła to w Maździe. Ale kilka miesięcy po zakupie tego samochodu, jak on był praktycznie nowy, ktoś jej zarysował te drzwi. No było to oczywiście od razu oddane do Mazdy, drzwi zostały wymienione, polakierowane, no i temat został zamknięty. Tak to, słuchajcie, wyglądało, reszta samochodu jest w oryginale. No naprawdę fajny wóz.
Ładnie wygląda, bez wkładu. Jeszcze spokojnie z 7000 na oleju można zrobić. Był wymieniany, więc nie ma sensu, że tak powiem, wybiegać przed szereg i robić to wcześniej. Wszystkie wymiany co 15 tysięcy. Przyciemniane szyby. No naprawdę bardzo ładny samochód. W tym kolorze wygląda to fajnie. Słuchajcie, z mojej strony to wszystko. W razie czego pamiętajcie, że jesteśmy dla Was. Już Wam pokazuję na stronie brothers.samochody.pl. Tam znajdziecie nasze ogłoszenia. Już niedługo będziemy się wycofywać z Otomoto i wszystkie nasze samochody będą wystawione tylko na tej stronie, na samochody.pl. Ewentualnie pamiętajcie, że pod 507 678 607 uzyskacie od nas wszelkich informacji. Jeszcze raz Wam pokażę ten kolor, bo naprawdę robi to wrażenie. No i co? No i to tyle. Słuchajcie, tyle. Kończę. Lecimy przygotować następne samochody. Jeszcze może do Sylwestra coś się pojawi. Zobaczymy, jak nam to pójdzie wszystko. Czasu nie ma dużo, a pracy jest dużo. Słuchajcie, tyle z mojej strony. Pozdrawiam i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.